Ula i Grzegorz. Po ślubie 10 lat, 11 będzie w czerwcu. Mamy trójkę dzieci. Kubę lat 9 w październiku będzie, Janka 5 w sierpniu i Domiś już 2. Więc taki to skład przedstawiam osobowy.
Mhm. Jesteśmy w domowym kościele, właściwie od początku małżeństwa. Ja jeszcze byłam we wspólnocie młodzieżowej, więc kawał formacji za nami.
Ja bez niczego, bez żadnej formacji młodzieżowej.
Tak.
Co dawaj, mam powiedzieć, o czym będziemy mówić?
Zaczynaj. Tak, zaczynam.
No aha, ja mam zacząć. Dzisiaj tak naprawdę mamy takie wątki, które się będą przebijać o wychowaniu w wierze dzieci, o tym, jakie my czerpiemy radość z rodzicielstwa i tak naprawdę jakie są nasze sposoby, żeby przygotować dzieci do tego, co je czeka też z poziomu wiary, bo to, czego wiem, że jako rodzice nie jesteśmy w stanie, to nie jesteśmy w stanie sprawić, że dzieci będą wierzyć w Boga, bo nie zmuszę dziecka do wiary w Boga, to wynika z osobowej relacji, z poznania Chrystusa. Jak nie pozna nigdy Chrystusa, bo tak wybierze, to tylko i tak w Chrystusie. On to zrobi, jak chce, tak doprowadzi do tego. Ja mogę mu tylko to ułatwić albo utrudnić. No i z takiego założenia wychodzimy w tym. Ja mam dalej mówić. A ja mam dalej mówić, dobrze, bo ja się trochę gubię w tym. Sorry, bo mieliśmy inny układ, ale moja żona milczy, nie wiem, czy ją stres zjadł. Dobrze, to ja będę mówił dalej. Chciałbym zacząć od tego, że takiej najbardziej świeżej rzeczy, to od tego powiem, bo żeby wychować dziecko w wierze, to nie jest sprawa prosta. Absolutnie nie mam pojęcia, jak to zrobić. Wiem, że ścieżka moich rodziców była dobrą próbą, ale nieudaną, bo ciągnęli mnie na wszystkie msze, do kościoła zawsze chodziłem i w wieku 16 lat sam przed sobą przyznałem, że w sumie to ja w Boga nie wierzę, ale chodzę do kościoła, bo jest gdzie usiąść w sumie wygodniej i tam mam najwięcej towarzystwa. I to jest taka rzecz, że powiedzmy, no zrobili co mogli, a i tak Pan Bóg swoją drogę znalazł później. I teraz w dobie COVID-u sytuacja, z której nigdy się nie mierzyliśmy, nie mieliśmy pojęcia, okazuje się, że jak do kościoła zaczęliśmy wracać z dziećmi, bo gdy był COVID, to trochę ciężej było z nimi chodzić do kościoła, to tak naprawdę przeżywamy bunt chodzenia ich do kościoła i to od dziewięciolatek ma najmniejszy bunt, największy ma dwulatek, autentycznie.
Jak ciągniemy go do kościoła, to poparzony jest do tego stopnia, że raz naprawdę musiałem wrócić, mieszkamy z babcią, więc po prostu wsiadłem do samochodu, go zawiodłem z powrotem, bo się nie dało wytrzymać.
Bo to jest tak, że jak on widzi z daleka kościół, do którego zmierzamy, to już wpada w histerię i ciągnie w drugą stronę i krzyczy przez godzinę.
No. Tak w tym filmie Omen mniej więcej, nie? Tylko że nie syczy jeszcze.
Tak. Trochę jak takie dziecko rozmergów wozimy do tego kościoła.
No. Więc jest ten bunt chodzenia do kościoła, ale taka rzecz, która nam przyświeca, to jest to, że możemy temu ulec, szczególnie naszej pięciolatce, jest wygadana strasznie, ma argumenty, żeby zawsze nie pójść do kościoła, ale jedno, co tak mocno mnie przynajmniej trzyma, to jest to, że każde takie, gdy my pójdziemy do kościoła, a oni do kościoła nie pójdą, tworzy między nami taką barierę, taką różnicę, bo my w tym momencie tą godzinę jesteśmy przy Chrystusie, ich nie ma. I teraz jest, no rodzi się, nie chcę nazwać przepaść, ale rodzi się taka różnica, która z każdym po prostu takim tygodniem się będzie pogłębiać i z każdym tygodniem nie wierzę w to, że będzie łatwiej, po prostu nie ma takiej siły. I z tym buntem, no to może nie jest jakieś super wychowawcze, ale no po prostu no, tłumimy go w zarodku, no tyle. No nie ma tutaj demokracji, idą z nami i tyle. I owoc pierwszy, jaki to fajny wydało i ciekawy, bo to też nie jest tak, że ich ciągniemy, tylko staramy się mniej więcej im to przedstawić. Wiadomo, że dwulatkowi nic nie przedstawisz, poza tym, że jak rękę postawisz pod wodę święconą, to spłynie, bo tam mamy na taki, wiecie, nie wiem, podczerwień czy na co to tam działa.
Taki dyfuzor na czujkę.
Tak, że automatycznie działa. No, pięciolatce, no to jeszcze pokażesz obrazy i że chór wygląda jak aniołki, no to się zachwyci. No a z dziewięciolatkiem to już musisz takie rzeczy bardziej jakby inne dawać, więc musimy dostosować to do wieku. No i faktycznie najlepiej się tak trafiło, że jak przyszło do Triduum, no to dziewięciolatek był zachwycony, bo nagle się coś innego dzieje, już nagle ta msza nie wygląda tak samo, można było mu ciekawe rzeczy opowiadać. Więc on się z tym zaciekawił do tego stopnia, że jak 3 godziny u nas trwała prawie liturgia wielkosobotnia, to faktycznie nie był jakoś super tym zmęczony, nawet był dumny z tego, że wytrzymał, że było ciekawie, nawet dostał od księdza czekoladę na koniec, bo tak ksiądz rozdawał wszystkim dzieciom, co wytrwały. Fakt faktem, że płacimy za to do dzisiaj, bo jeszcze nie wyzdrowiał, <laughs> jak się przeziębił wtedy. Ale tak, już tydzień temu było, nie? No ale to jest takie coś dla nas teraz trudne, ale i owocne, bo ja widzę te pierwsze owoce.
Mhm.
I drugą taką rzeczą, którą regularnie robimy, bo ja przynajmniej wychodzę z tego założenia, że w historii długiej nie będę opowiadał, ale jestem tej filozofii myślenia, że kropla drąży skałę, czyli konsekwentnie w działaniu można coś zbudować trwałego i my konsekwentnie w działaniu codziennie stajemy z dziećmi na modlitwie, codziennie na wieczornej modlitwie stajemy z nimi na modlitwie i do tego stopnia to weszło im tak w krew, że po pierwsze, jak nawet my zapomnimy, to oni się bez tego nie położą. Oni mówią, modlitwa jeszcze, ale jeszcze modlitwa. Więc jeżeli jest na przykład wymienianie, dobra, zjecie i się idziecie spać, nie, nie, zjemy, modlitwa, idziemy spać. Więc dzieci nas tym zawsze korygują i to jest dla nich taki, no tak im weszło w krew, że podejrzewam, że oni nawet nie wiedzą, że mogą się położyć bez modlitwy. Taki odruch Pawłowa po prostu, najpierw modlitwa, potem idziemy spać.
I
Tak, i staramy się tę modlitwę też pogłębiać, żeby nie była szablonowa, żeby też tak świadomie wybierały na przykład prośby czy podziękowania. <laughs> I naprawdę potrafią omadlać takie rzeczy, że cały czas mnie to zadziwia, że są tak empatyczne. Ostatnio się modliłam o to, żeby już mnie nie bolały plecy i po modlitwie nasza córeczka przyszła do mnie: mama, pomasować ci plecy. Myślę, o jaka piękna odpowiedź na moje modlitwy. <laughs> Jest cudowna. Tak, więc staramy się, żeby dzieci uczestniczyły z nami w życiu religijnym i chcemy, żeby też widziały, że widziały to, one widzą to, że my się modlimy, że każdy z nas ma modlitwę osobistą, widzą, że spotykamy się z naszą wspólnotą, że jeździmy na rekolekcje, czyli nasza wiara jest dla nich nie tylko słowami, czymś, co przekazujemy, ale widzą, że to jest po prostu nasz styl życia. I szukamy takich okazji w codzienności, takich, żeby pogłębiać te tematy wiary w naszym życiu. Na przykład, kiedy, no nie wiem, Kuba spytał, dlaczego Janka ma tak na imię, to wyjaśniłam mu całą historię.
od Jana Chrzciciela.
To jest akurat długa, długa historia, tak, ale mogłam tutaj otworzyć się przed nim i wprowadzić go w ten świat. Coś jeszcze o wychowaniu w wierze?
Myślę, że też ważne jest to, żeby pozwolić im tę wiarę okazywać na swój sposób. My zawsze na koniec dnia błogosławimy siebie znakiem krzyża na czole i my to potrafimy, dziewięciolatek to potrafi, pięciolatka to nie potrafi, dwulatek w ogóle nie wie, o co chodzi, więc pięciolatka, ale chce to robić, to ona po prostu podchodzi do nas i nas drapie po czole i wszystkich tak drapie po czole.
Dziękuję.
I jakby nie mówimy nie, źle, bo tu musi... Nie, to jest dla niej ten znak błogosławieństwa, więc dla nas jest to ważne, że ona chce to już czynić. I tak, i to są te drobne kroki, które te krople, które dla mnie będą drążyć kiedyś skałę w tym ich świadomości. Ja do tej pory pamiętam to, że moja mama potrafiła ze mną, z nami, bo nas trójka była, uklęknąć i się pomodlić z nami. Może nie było to częste i może się czasem poddawała i frustrowała, albo nie, sama się nawet modliła, ale fakt faktem to akurat mi w głowie zapadło w pamięć, więc to są te krople, które mam nadzieję kiedyś, nie wiem kiedy, ale w ich dorosłym życiu wydadzą owoce.
To jest o wychowaniu w wierze.
Mhm. Chcieliśmy też poruszyć troszkę temat takiego indywidualnego podejścia do każdego z dzieci. Słyszałam, że tu już trochę było na ten temat. Staramy się patrzeć na to, że dziecko jest darem od Pana Boga, takim darem, któremu my się przyglądamy. Rozeznajemy, kim dane dziecko jest, jakie to konkretne dziecko ma potrzeby, jakie ma talenty. Regularnie zastanawiamy się, jak rozwijać dziecko w tym obszarze, w którym wykazuje jakieś predyspozycje. I też na dialogu małżeńskim, który mamy raz w miesiącu, spotykamy się ze sobą.
To jest takie jedno z zobowiązań domowo-kościołowych, gdzie raz na miesiąc się spotkamy przed obliczem Pana Boga. To może dziwnie brzmi, ale jednak mimo wszystko, w sensie nie to, że się spotykamy przed obliczem Pana Boga, tylko że rozmawiamy ze sobą.
Znaczy zaczynamy spotkanie od modlitwy i tak, w obecności Pana Boga omawiamy różne rzeczy i raz w miesiącu przyglądamy się każdemu obszarowi naszego życia, w tym regularnie też omawiamy sprawy każdego z dzieci.
Tak. Słowa Bożego, żeby nas prowadziło w to, co mamy omawiać. Tak. Nie tak, że nie rozmawiamy ze sobą codziennie, nie?
Tylko to jest pogłębione właśnie o rozeznawanie, o proszenie Pana Boga, o światło, o słowo na ten temat. Więc jakby na bieżąco tutaj skanujemy sytuację i jesteśmy w stanie wychwycić, jakie na przykład braki w relacji, no nie wiem, mój mąż ma z córką, czy ja z synem,
Czy inaczej, no.
czy o co chodzi. Na przykład zauważyliśmy, że kiedy nasza córka jest bardzo nerwowa, wybuchowa, to zawsze się za tym kryje, że ona potrzebuje bliskości z tatą, nie? I tak, i to jest ważne. Każde dziecko jest inne. Też widzimy, mamy troje dzieci, każde dziecko się bardzo różni.
Bardzo.
Widzimy, że nasze najmłodsze dziecko jest bardzo takie, potrzebuje bliskości, czułości, dotyku od pierwszego dnia życia i zastanawiamy się, jak tą potrzebę jego realizować. Na przykład do tej pory z nami śpi, czy do tej pory karmię go piersią, bo w ten sposób odpowiadam na potrzebę bliskości. Widzimy, że córka bardzo lubi muzykę, szybko łapie, zapamiętuje dźwięki, tak? Inwestujemy, staramy się jakoś umożliwiać jej uczestniczenie w dodatkowej rytmice czy w nauce gry na pianinku. Więc tak, więc każdy jest odrębny i każdy wyraża emocje inaczej, dajemy im na to przestrzeń, staramy się właśnie być otwartym na to, jakie jest dziecko, każde inne, i dawać ten szacunek i wspierać właśnie w tym, jakie to dziecko jest. I tutaj Jest takie fajne narzędzie, o którym kiedyś słyszeliśmy i je stosujemy. Staramy się każdemu z dzieci dawać czas sam na sam z każdym z rodziców. Co jakiś czas, jak widzimy, że jest potrzeba. Nazywamy to randką. I ostatnio na przykład Janka mówi do <laughs> Grzegorza: tata, a kiedy pójdziemy na randkę? No i ostatnio poszli sobie we dwoje na randkę. I to też jest ważne, żeby w tym czasie z dzieckiem robić to czego to dziecko akurat potrzebuje. Ja byłam z synem na takiej randce, że poszliśmy sobie po 22, było ciemno, wzięliśmy latarki i chodziliśmy po osiedlu. On chciał, nie? To była przygoda. A Janka chciała pójść nad Wisłę, tam na miasto, o.
Nad Wisłę. Znaczy, to nie to, że chciała pójść nad Wisłę, bo ona znowu ma 5 lat, więc dla niej randka to nie jest, to jest miejsce. Kiedy będziemy na tej randce? Mówię, Janka, już jesteśmy. A gdzie ona jest? Więc muszę ją tak wprowadzać, ale też jest fajnie.
No.
No. Więc ten czas na sam tak, jest ważny, bo też pozwala w jakiś sposób zbliżyć się do dziecka. Dla mnie niesamowity czas, kiedy wiem, że mogę tylko na przykład z Janką ostatnio poprzebywać, mogę tylko z nią porozmawiać i też pokazać jej, że jest ważna, że jest naprawdę ważna dla mnie. To jest to. A co ty chciałeś jeszcze? Tak, właśnie. I druga rzecz taka do tego wszystkiego, bo też no mamy jednak trójkę, stanowimy rodzinę i też ja osobiście wiem jedno, czas mija, bardzo szybko mija czas. Osobiście to widzę po dzieciach, po prostu nie mieliśmy Kubę rok, teraz ma 9 lat, więc czas pędzi i to, nie wiem, głęboko w moim sercu jest to wryte, takie jedno przeświadczenie, że to, co jest dzisiaj, tego już nie będzie i za rok już nie będzie tej sytuacji, więc ja na przykład staram się wprowadzać z trójką dzieci, czasem z Ulą i z trójką dzieci, a czasem sam z trójką dzieci w różne absurdalne sytuacje, w które wiem, że za rok mnie nie będą spotykać. To znaczy, że ja uwielbiam zabierać je w trójkę na zakupy, gdzie mi będą uciekać po tym sklepie, gdzie ja będę po prostu myślał, dlaczego znowu się w to wpisałem, albo po prostu dla mnie to jest piękne, bo wiem, że za rok już nie będzie takiego uciekania. To już nie będzie tak, że będą się w trójkę ganiać po tym sklepie, tata tu jestem, tata mnie tam nie ma. Ja będę za tym tęsknił, ja nie chcę tych chwil przegapić i lubię się w takie po prostu absurdalne sytuacje wprowadzać, lubię pójść z nimi gdzieś na spacer, na przykład wczoraj poszliśmy na spacer, ściemniało się, były głodne, to wiedziałem, że w domu zanim zrobię i zanim się wyszykuję, to mi jeszcze, nie wiem, posną czy cokolwiek się tam nie stanie, więc poszliśmy sobie na stację benzynową i siedzieliśmy, czekaliśmy, aż pan zrobi hot doga, doprowadzony do pasji jego i mnie przy okazji. Ja byłem bardziej spokojny, ale w końcu jak już nam dał szczęśliwy hot dogi, wyszliśmy sobie przed stacją, patrzyliśmy, jak samochody tankują, hot dogi sobie w trójkę jedliśmy. W czwórkę. Więc wiecie, ja lubię się wprowadzać w takie absurdalne sytuacje, bo wiem, że znowu no za rok, za dwa, za trzy będą inne. I mi takie słowa jednego księdza Bardzo w głowie utkwiły, który powiedział, że pracując w hospicjum, gdzie ludzie umierali, gdzie starsi ludzie umierali, mówi, że często przed śmiercią wyznawali różne rzeczy, które żałują. Żałuję, że za mało czasu spędzałem z dziećmi, za mało dla żony poświęcałem, za mało podróżowałem. Różne rzeczy żałują. Nikt tylko jednej nie żałował. Nikt nigdy jednej nie żałował, nikt nie żałował, że za mało pracował. Więc to jest dla mnie jakby niesamowite, bo też wiem po tym, że moja praca wymaga ode mnie czasem naprawdę poświęceń, ale stawiam jej granice też pracy mocniejsze niż bym chciał czasem, bo czasem jest coś ekscytującego i chcę się tym zająć, a mówię nie, to nie jest ten czas. Więc dla mnie to jest bardzo ważne, bo znowu, no, za rok, za dwa tego nie będzie. Już nie będę miał dzieci w tym wieku, będę miał dzieci 2 lata starsze i będą inne potrzeby, inne wyzwania, inne rzeczy do cieszenia się chwilą, ale to tym chcę żyć. I dla mnie to jest ważne, żeby jako małżeństwo, żebyśmy tu i teraz żyli z naszymi dziećmi, byli tu i teraz obecni dla nich.
Dużo też zależy od podejścia. Czasem jak się już nakręcę, jestem bardzo sfrustrowana, zdenerwowana.
To ja ich biorę.
O tym zaraz. Właśnie, mogę się nakręcać w tej złości. Na przykład jak urodziłam Dominika, zawsze ktoś z nas musiał siedzieć i trzymać go na rękach, a druga osoba robiła wszystko inne. Więc jakby odpuszczaliśmy wszystko na maksa, bo w jedną osobę się nie da wszystkiego posprzątać, ugotować, nie wiadomo co. I zamiast się denerwować na to, że ja muszę siedzieć i trzymać go na rękach, to po prostu myślałam sobie, o rany, mam to szczęście być z dzieckiem, które jest przy mnie, jest zdrowe, patrzy we mnie jak w obrazek, mogę tulić te słodkie polisie, prawda, te małe rączki, właśnie czerpać radość. Bardzo zabierało mi radość, zabierało mi wdzięczność, takie życie jeszcze w jakiś, jak to powiedzieć, w takich oczekiwaniach, które miałam, taki brak elastyczności, nie? Miałam oczekiwania <laughs> i w presji właśnie. Przy pierwszym dziecku powiedziane było, o nie, nie śpij z dzieckiem, nie usypiaj na rękach, nie usypiaj przy piersi, przyzwyczaj się, w ogóle odkładaj do łóżeczka.
Przyzwyczai się.
Mieliśmy horror. Dlaczego? Bo tak naprawdę nie spytałam siebie, co ja chcę. Nie spytałam, to nie było moje. Ja chciałam z nim spać do pewnego momentu, bo potem <laughs> zabierał nam za dużo miejsca, ale chciałam to zrobić, tylko że nigdy nie zapytałam siebie. I odpowiadałam na tą presję z zewnątrz, na te oczekiwania innych, A przy trzecim dziecku wszystko odpuściłam. Ja wiedziałam, czego ja chcę, czego ja potrzebuję, czego potrzebuje moje dziecko i robiłam tylko i wyłącznie to. Żadne inne opinie, słowa mnie nie obchodziły. Jeśli wiem, że moje dziecko śpi w dzień o 14, ja nigdy nie idę na żaden obiadek na 14 czy 15. Ja mówię, sorry, moje dziecko wtedy śpi, ja mogę przyjść o 17. Ja nie złamię jego rytmu dnia tylko dlatego, że ktoś chce mnie na jakimś spotkaniu. Jakby to jest mój priorytet, więc te oczekiwania, tak, jestem w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak robię, ale ja tego nie zmieniam, bo żyję w zgodzie z tym, co jest nasze. I to jest dla mnie bardzo takie odkrywcze. Szkoda, że dopiero przy trzecim dziecku odpuściłam to wszystko i robiłam tylko to, co chcieliśmy. I jak myślałam o tym, jak Pan Bóg przeprowadza mnie przez rodzicielstwo, jak działa i co jest właściwie takim największym owocem, to dla mnie jest to, że Pan Bóg uczy mnie miłości do siebie samej właśnie w rodzicielstwie. Gdyby nie rodzicielstwo, ja nie szanowałabym tak każdej chwili jak teraz. Dopóki nie byłam matką, nigdy nie włożyłam tyle wysiłku w rozwój siebie i swoich pasji. Teraz każda taka chwila, no, jest w ogóle na wagę złota, tak? Ale bardzo dużo takiej uwagi poświęcamy, żeby każdy z nas miało też przestrzeń poza domem, poza rodzicielstwem, poza małżeństwem. To, że ja, nie wiem, idę na próbę chóru, czy spotykam się z diakonią modlitwy, czy tak, potrzebuję raz na jakiś czas się z kimś spotkać, potrzebuję zrobić coś innego. I to też jest ważne, żeby taki oddech był nie tylko, nie wiem, raz w roku wyjadę sobie sama na urlop na 5 dni, ale żeby to było codzienne takie ładowanie swoich zasobów. Każdy rodzic ma określone zasoby, tak, ma określone jakieś granice wytrzymałości i codziennie. Ja potrzebuję codziennie być najedzona, potrzebuję się wysypiać, potrzebuję mieć czas dla męża, potrzebuję w tym całym zabieganiu mieć jakąś chwilę na modlitwę, na ciszę, na zobaczenie, co się dzieje w moim ciele. Potrzebuję tego i to jest takie ważne, żeby nie dać się temu pędowi tak wessać, że to był mój błąd przy pierwszym dziecku najbardziej, ale przy drugim też, że odstawiałam moje potrzeby na ostatni plan, już nie powiem, do czego mnie to doprowadziło, ale to było bardzo chore. I właśnie przez macierzyństwo Pan Bóg pokazał mi, że ja mam kochać siebie.
Że ja jestem bardzo ważna i moje potrzeby są bardzo ważne i to jest mój obowiązek, żeby myśleć o moich potrzebach z taką samą starannością, jak o potrzebach dzieci czy męża. Bo ja jestem ważna. I to właśnie taki jest owoc tego rodzicielstwa.
To ja tylko dopowiem do tego jedną rzecz, że jak uczyliśmy się tak naprawdę tego właściwie, powiedzmy, że Ula potrzebowała tego czasu dla siebie, uczyliśmy się, żeby jej ten czas organizować, to pierwsze takie chwile to były mniej więcej, Ula zrozumiała, dobra, no to mam czas dla siebie, ale w ogóle Grzegorz, to absurdalne, bo gdzie ja pójdę? Ja mówię, nie wiem, ja cię wystawiam za mieszkanie, ty sobie idź na ulicę, a co ty będziesz robić?
Tak, ale a co ja mam tak nagle zrobić, nie?
Masz...
Ja byłam w pewnym momencie tylko matką.
Nie wiem. Tak.
Ja myślałam tylko o sobie jako matka.
Nie wiem, idź do promenady, pokręć się tam, sobie sklepy pooglądaj i wróć za 2 godziny, nie denerwuj mnie. Ale wiecie, takie pierwsze
<laughs> Wypuszczenie, nie?
wypuszczenie, no pierwsze takie wyrzucenie żony z domu, ona mi wraca po 2 godzinach i wraca w ogóle inna kobieta, nagle taka w ogóle z jakimś oddechem jakby zaczerpnęła. Myślę, a fantastycznie, kolejny tam, nie wiem, 2-3 dni idziesz znowu, ja cię wypycham, wychodź sobie.
Tak, więc widzimy, że to po prostu się opłaca, żeby każdy z nas miało jakąś tam przestrzeń, jakąś odskocznię, żeby robiło też coś dla siebie, bo wtedy wraca do tej rodziny inny, już taki...
No. Tak, role przy covidzie się raz odwróciły, ja nie miałem swojego kosza, tu też mnie wyrzucałeś z domu, idź sobie gdzieś, nie wiem, ty się martwi, ja faktycznie, kurczę, gdzie ja pójdę?
Tak, patrzę, siedzi to taki zdziadział, nie wiem, w marazm popadł, nic się nie rusza. Grzegorz, słuchaj, to może wyjdź sobie gdzieś, <laughs> idź sobie.
No, idź sobie. No. Więc to jest ważne, żeby wypychać żonę albo męża z domu, bo czasem to jest, no ważne, żeby ten oddech złapać.
Mhm. Tak, i tak się, ostatnie zdanie. Zastanawiałam się, skąd w ogóle się bierze dobre rodzicielstwo. I myślę, że w jakiś sposób oczywiście można się do tego przygotować. Wyszczególniłabym to tak na trzy rzeczy, że ważny jest taka dojrzałość osobista, tak? Kontakt ze sobą samym, znajomość swoich mocnych, słabych stron, jakichś przekonań, które się też wyniosło, czy z domu, czy ze środowiska, jakieś myśli na temat macierzyństwa, na przykład u mnie, że o, matka musi się całkowicie poświęcić, albo nie ma swojego życia, tak? Musiałam też stanąć naprzeciwko tego i powiedzieć, nie, nie przyjmuję tych przekonań. No, w tą dojrzałość też wchodzi zdobywanie wiedzy czy umiejętności, wiedzy na temat na przykład rodzicielstwa, jakiś, na przykład rodzicielstwo bliskości, bardzo fajna sprawa. Druga przestrzeń to kontakt z Panem Bogiem, też jest nie do przecenienia.
Najważniejsza.
Wiele razy jak już nie wiedzieliśmy, co robić, tak, jako rodzice, stawaliśmy przed Panem Bogiem. Panie Boże, nie wiemy.
Powiedz nam, pokaż, ty działaj. No i trzecia rzecz, bardzo tak samo ważna jak każda inna, relacja z małżonkiem. Tak myślę, że trochę rodzicielstwo jest wypadkową tego, jak wygląda relacja z małżonkiem. Taka to moja teza.
Przy czym drugą z Bogiem bym postawił ja na pierwszym miejscu, bo to dobra, bo jesteśmy w katolickim gronie, ale wam powiem uczciwie, dla mnie to jest najważniejsze, bo to jest fundament, od tego się zaczyna, od tego zaczerpnięcia z Panem Bogiem. Dla mnie wychodzi każda inna rzecz, jakiś pokój na każdą sytuację, dla mnie to z tego wychodzi. Bez tego nie wiem, gdzie bym był teraz. Więc dla mnie to jest najważniejsze. Chwała Panu.